Przedsiębiorstwo budowlane Grunt powstało w 2008 roku. Specjalizujemy się w robotach związanych z usuwaniem i utylizacją azbestu, papy, styropianu oraz innych odpadów budowlanych, urządzaniem terenu oraz utwardzaniem dróg, niwelacją terenu, wykopami pod domki, drenażami, przyłączami kanalizacyjnymi, stawami, oczkami wodnymi, oczyszczaniem rowów melioracyjnych i hydroizolacją fundamentów. Ponadto oferujemy usługi w zakresie wyburzania i rozbiórek budynków kubaturowych oraz utylizacji materiałów porozbiórkowych, zakładania przydomowych oczyszczalni ścieków, odśnieżania oraz robót budowlanych, prac żelbetowych i murarskich. Realizujemy różnorodne inwestycje na terenie całego województwa zachodniopomorskiego. Dysponujemy specjalistycznym sprzętem do wykonywania wszelkich robót ziemnych oraz kompetentnymi brygadami wykonawczymi. Nasza oferta skierowana jest do firm oraz osób prywatnych. Gwarantujemy najwyższej jakości usługi za rozsądną cenę. Zapraszamy do współpracy.